Z pomysłem tak naprawdę wyszli ojcowie oblaci, którzy nie tylko dbają o to, żeby tutaj szerzyć wiarę katolicką i służyć Matce Bożej Kodeńskiej, ale dbają także o to, żeby krzewić miłość ojczyzny. W swoich działaniach podejmują taki trud i ojciec superior, który przełożony tego klasztoru, opowiedział mi o historii, wieloletniej historii budowy pomnika zwycięskiej bitwy o Kodeń. Ta bitwa odbyła się pierwszej nocy Powstania Styczniowego. Ludzie, którzy tu na tej ziemi żyją, są potomkami powstańców styczniowych, którzy od pierwszej nocy do ostatnich dni powstania walczyli. Ten pomnik jest ważny dla wszystkich, którzy mieszkają na tej ziemi. On przypomina historię ich dziadów, ojców, ale jest też ważnym świadectwem wartości, które ta społeczność tutaj reprezentuje. Proszę spojrzeć na ten pomnik. Tak? Tam jest krzyż, który jest najwyższym punktem tego pomnika. Od krzyża, od Boga wszystko się zaczyna. Jest orzeł, który symbolizuje honor. Jest biało-czerwona flaga, którą orzeł otula swoim skrzydłem. To są symbole Bóg, honor, ojczyzna, które tu dla mieszkańców tej ziemi są ważne i w jakimś stopniu tworzą tożsamość ludzi stąd właśnie.
Za mną pomnik, który dzisiaj został odsłonięty, pomnik powstańców styczniowych, 160. rocznica Powstania Styczniowego i jedna z niewielu wygranych bitew właśnie Powstania Styczniowego, która była tutaj w Kodniu. To nasi pradziadowie, nasi dziadowie walczyli o to, żebyśmy my później mieli wolną Polskę. I dzisiaj dlatego też tak ważny mamy czas, że musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy my chcemy wielkiej, silnej, suwerennej Polski, którą znamy z podręczników historii, czy tak naprawdę chcemy tej Polski poddańczej, poddańczej z jednej strony Rosji, z drugiej strony Niemcom. Czy my chcemy wieść ten prymat w Unii Europejskiej, rozwijać się, czy tak naprawdę chcemy być montownią być może niemieckich samochodów albo Albo podlegli rosyjskiej strefie wpływów bez armii, bo dzisiaj o to się tak naprawdę toczy gra. I dzisiaj w Kodniu pokazujemy, że społeczeństwo południowego Podlasia jest społeczeństwem, któremu suwerenność to jest pierwsza rzecz, która nam przyświeca. A przypomnę, że 4 kilometry stąd jest już poligon Wagnerowców. Jesteśmy bardzo blisko granicy. Dlatego też ta inicjatywa, którą zapoczątkował pan senator Grzegorz Bierecki, żebyśmy pokazywali naszych przodków, żebyśmy się nie wstydzili stamtąd, skąd jesteśmy, żebyśmy się nie wstydzili naszych rodzin, jest bardzo, bardzo ważna.
Zorganizowaliśmy komitet do budowy tego pomnika, w którym uczestniczyli posłowie, senator Bierecki, no i lokalni samorządowcy, wójt gminy Tuczna, ja również w tym uczestniczyłem i postawiliśmy taką pamiątkę, która będzie ludziom na lata. No i w tej chwili, mówię, te przygotowania zaczęły się dużo wcześniej, bo już drogi remontowaliśmy, budowaliśmy drogi, żeby po prostu dla pielgrzymów było więcej, lepiej dojechać, no i przecież to wszystko zostanie mieszkańcom. No myślę, że ładny ten pomnik i te osoby, które zginęły w tamtym czasie, zasłużyły na takie upamiętnienie, bo do tej pory był to tylko kamień z tablicą.
Pomnik jest dziełem znakomitego artysty Mariusza Drapikowskiego. To artysta o formacie już światowym. Człowiek, który tworzy znakomite dzieła i będzie jeszcze jeden powód do tego, żeby odwiedzać Kodeń, oprócz tego cudownego sanktuarium Matki Bożej Kodeńskiej, oprócz pięknej drogi rowerowej wzdłuż wschodniej granicy, która przebiega przez Kodeń. Jest także do zobaczenia piękny pomnik, który symbolizuje szacunek dla ludzi, którzy oddali życie za Polskę.
Myślę, że patriotyzm, wiara są nieodłącznymi elementami tego sanktuarium, a jednocześnie naszego wychowania.
Mam bardzo osobisty stosunek do Matki Bożej Kodeńskiej. W momencie powołania nowego zarządu województwa lubelskiego otrzymaliśmy obraz Matki Bożej Kodeńskiej i opiekuje się nami. Dziś wyjątkowy dzień dla całej Polski, dla regionu lubelskiego, dla Kodnia, rekoronacja obrazu. Piękny jubileusz 300-lecia koronacji Matki Boskiej Kodeńskiej. Mnóstwo pielgrzymów, ale przede wszystkim przeżycie duchowe również dziś, w Dzień Wojska Polskiego, tutaj w Kodniu nad granicą z Białorusią. W niespokojnych czasach spotykamy się, aby zademonstrować siłę naszej wiary, również siłę naszego oręża, siłę państwa polskiego. To dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę tutaj dzisiaj być z Matką Boską Kodeńską.
Nigdy w wolnej Polsce, która tyle razy stawała tutaj przed obliczem Królowej Podlasia i w wymiarze patrząc na tych, którzy szli na wojnę i tych, którzy wyjeżdżali na Syberię i tych, którzy szli do obozu, wszyscy stawali, nigdy nie było takiej możliwości, patrząc ze strony zewnętrznej, żeby wyrazić Bogu wdzięczność, wyśpiewać Te Deum za obecność Maryi, bo to jest dar Boga dla naszej ojczyzny, dla Podlasia. To było kiedyś centrum Polski, do granicy było ponad 600 kilometrów. Dzisiaj troszkę się zmieniło. I ta myśl się zrodziła wiele, wiele lat wstecz, że jeżeli będziemy się zbliżali do jubileuszu 300-lecia koronacji, to chcemy go przeżyć godnie. I stąd ta myśl, żeby zrobić z tych darów pielgrzymów, państwa też Biereckich, tak mówiąc bezpośrednio, bo to jest też ich duży wkład pana senatora, zrobić korony jubileuszowe jako wdzięczność Bogu za dar Matki Królowej Podlasia, a nade wszystko Matki Jedności.
Myślę, że to jest takie bardzo naturalne, że są jubileusze, nawet w rodzinach, prawda? No to chcemy kogoś, kogo kochamy, chcemy uhonorować, chcemy mu coś przekazać, coś dać takiego pięknego, szczególnego i my też chcemy Matce Bożej w tych okazjach, które mamy, prawda? Teraz mamy 300 lat od pierwszej koronacji. Też to jest taki nasz dar ludzi wierzących, kochających Matkę Bożą.
Ludzie owych czasów, tak bardzo udręczeni przez te różne prześladowania w czasie niewoli carskiej, ludzie gnębieni za wiarę, których ta wiara naprawdę kosztowała. Przecież setki wypędzono na Sybir w kibitkach. Setki gniło dosłownie w więzieniach. Tysiące, tysiące ludzi zostało okaleczonych przez brutalne prześladowanie, tak zwane nawracanie na prawosławie. Połamane szczęki, wybite zęby. Potrafili rzucać ludzi o ziemi i skakać nogami po piersiach i po głowie. Więc nie dziwne, że ta radość z przybycia obrazu wyrażała się po prostu płaczem, ale przynajmniej szlochem. Jak mówił jeden z kapłanów, myśmy płakali z żalu, Że Matkę Bożą nam zabierano. Synowie nasi płaczą z radości, że do nas powraca. I błagali równocześnie Matkę Najświętszą: Matko Najświętsza, już teraz nigdy więcej nas nie opuszczaj. Ten sam moment będzie powracał niejednokrotnie w wystąpieniach biskupa Przedzieckiego. Ogarnij płaszczem święte Podlasie i więcej z niego nie odchodź.
Dla mnie ważne to jest, że te korony poświęcił papież. To nie jest bez znaczenia. Rzadko się zdarza, że papież święci koronę. W tym wypadku poświęcił papież w obecności księdza biskupa. Tak jak znam trochę historię obrazów koronowanych, często te cudowne obrazy są poświęcane przez papieża czy przez biskupa. Ten związek duchowy obrazu z osobą, która dedykuje tę koronę Matce Najświętszej.
Matkę Boską Kodeńską odwiedzamy co roku, a w tym roku miałem kilka operacji i musiałem przyjść, obejść na kolanach i 300-lecie odnowy obrazu. Rzecz, no musowo było przyjechać, żeby się odwdzięczyć za zdrowie. Miałem już takie beznadziejną sprawę, że a w Warszawie jakoś i tu przyjeżdżałem za każdym razem pomodlić się i jakoś już teraz dam radę nawet sam samochodem przyjechać. Tu dla nas to jest, dla tych, co nie mogą iść pieszo czy jechać do Częstochowy, to dzisiaj jest tak, jakby była Częstochowa Kodeń dla całego Podlasia.
Dla mnie Matka Boska to całe życie. Przyjeżdżałam, przychodziłam na pieszo, jak byłam młoda. I zawsze przyjeżdżaliśmy do Matki Bożej, tutaj do Kodnia.
Jeździmy już razem tutaj w zasadzie od 2007 roku, bo wtedy wzięliśmy ślub. Ja w zasadzie od dzieciństwa tutaj jeżdżę, tak? No, mamy niedaleko, bo to jest około 50 km z Białej Podlaskiej. No i nieprzerwanie, rok w rok jesteśmy.
Jesteśmy zawsze razem i Bóg też jest ważny w naszym małżeństwie i rodzinie.
W 69 roku wzięliśmy ślub, <laughs> także to już trochę czasu płynęło.
Także
Mamy prawnuczka ładnego, także akurat zdrowego.
zdrowego, zdrowego zawsze modlimy o zdrowie, o wiarę i błogosławieństwo dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, dla wnuczka.
Tak. Modlimy się zresztą codziennie do mateczki naszej kochanej.
Co roku jestem na tej uroczystości, 15 sierpnia w Kodniu. Dla mnie jest ogromny zaszczyt, że dzisiaj od Bractw Kurkowych otrzymałem medal w związku z tym, że dzisiaj mieliśmy święto Matki Boskiej Kodeńskiej. Akurat to dzisiejsze święto jest związane również z naszym miastem, ponieważ 2 dni temu w niedzielę mieliśmy taki festyn pod nazwą Terespol, wielokulturowe miasto, niedziela w Terespolu. On był też powiązany z otwarciem pomnika Andrzeja Baja w Terespolu. Andrzej Baj, powiem dosłownie 3 zdania, był to burmistrz ostatni przed II wojną światową, burmistrz, który był między innymi założycielem Armii Krajowej, jednym z założycieli Armii Krajowej, jak też brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej z 1920 roku. Rozwijał niesamowicie miasto Terespol, spoczywa na Powązkach. Zresztą pomnik był ufundowany przez Instytut Pamięci Narodowej. Mogliśmy gościć wielu zacnych gości. W tym dniu również wręczyliśmy statuetki zasłużone dla miasta Terespol. Między innymi taką statuetkę otrzymał poseł Dariusz Stefaniuk, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Janusz Kopczyński, brat kurkowy, który rozwija Bractwa Kurkowe w Terespolu i Srebrny Włos Klub Seniora. Terespol jest to miasto przygraniczne i powiem tak, że dzięki bardzo trafnym i mądrym decyzjom rządu Rzeczypospolitej Polskiej niesamowicie szybko w ostatnich latach się rozwija. Od 2016, jak dobrze pamiętam, otrzymaliśmy ponad 56 milionów złotych. Jest to przepotężny zastrzyk finansowy dla naszego miasta. Drogi, żłobek, przedszkole, rewitalizacje, kanalizacja sanitarna, deszczowa, rozbudowa szkoły, przebudowa szkoły. Tych inwestycji jest mnóstwo i to zawdzięczamy bardzo dobrej współpracy z władzami samorządowymi województwa lubelskiego, Urzędu Marszałkowskiego, ale w szczególności naszymi lokalnymi parlamentarzystami. I tutaj warto wspomnieć o bardzo dobrej współpracy z panem senatorem Grzegorzem Biereckim, z panem Dariuszem Stefaniukiem, posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, czy doradcą ministra aktywów państwowych Jacka Sasina. Myślę tutaj o panu Ryszardzie Madziar. Myślę, że nasza ojczyzna to nie tylko zastrzyk finansowy na ścianę wschodnią, ale również do innych samorządów, a tych samorządów mamy zdecydowanie ponad 2000 i widzimy, w jaki sposób się w tej chwili Polska dynamicznie rozwija.
Niestety smutno powiedzieć tylko jest jedną rzecz, że niektórzy tego nie rozumieją i się temu niesamowicie dziwią. I na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć, że 2 dni temu mieliśmy okazję gościć również naszych przyjaciół z rejonu łódzkiego. Jest to gmina Podhajce, dwóch zastępców głowy rejonu, Oleksandr Blaszuk i Walentin Prichoćko. Powiem tak, to co się dzieje dzisiaj na Ukrainie, to normalna głowa tego nie jest w stanie zrozumieć. To barbarzyństwo Rosjan, to barbarzyństwo, ta krew, ten płacz dzieci, śmierć, gwałt, morderstwa. Nie wiem, mam nadzieję, że świat to zrozumie. Niestety, co niektóre państwa w Europie zbyt wolno ruszyły z pomocą dla Ukrainy, ale już to rozumieją. Ale myślę, że my Polacy, Stany Zjednoczone i Wielka Brytania i wspólnie razem ta dobroć chociażby dzisiaj 15 sierpnia wstawiennictwo Matki Boskiej Kodeńskiej spowoduje, że i będzie koniec tej barbarzyńskiej wojny.
Na prawo, patrz! Regina Polonie referencja! Spocznij! Panowie oficerowie, baczność na prawo patrz! Referencja illustrissimi et magnifici celebrandi!
Vivat Jezus! Vivat Jezus!